Hej, spotykasz się z kobietą na randkę, to jest pierwsza twoja randka, a być może <laughs> kolejna twoja randka z tą panią i ta kobieta, czujesz, że raz na jakiś czas coś tam ci dopowie. Powie, a masz na przykład <laughs> śmieszną kurtkę, a twoja fryzura to już dawno wyszła z mody, a te buty też mógłbyś zmienić, no bo one są takie, wiesz, albo ci powie, a ty z wagą troszkę nie przytyłeś, czy to też mógłbyś trochę popracować. I tak od czasu do czasu słyszysz, że ta kobieta docina ci albo próbuje też spojrzeć, bada twoją reakcję, bo najczęściej tak jest, że bada twoją reakcję, jak ty na to zareagujesz. Co powinieneś zrobić, jak powinieneś zareagować, jeżeli ta kobieta po prostu no, non-stop, nie często, ale raz na jakiś czas ci coś takiego dopowie. <laughs> Ja osobiście, no, zawsze mnie to rozbawiało, bo rzadko kobieta będzie na tyle kompetentna i na tyle perfekcyjna, żeby coś takiego powiedzieć. To jest naprawdę wielką rzadkością, żeby można było coś takiego zobaczyć. Dwa w jednym, czyli kobieta perfekcyjnie wyglądająca i do tego jeszcze kobieta, która będzie miała coś naprawdę do powiedzenia na ten temat. Z moich obserwacji to kobiety po prostu wiadomo, że badają naszą reakcję, badają, w jaki sposób ty się zachowasz, badają, w jaki sposób ty jej odpowiesz, bo jeżeli masz kurtkę, dajmy na to, powiedzmy na przykładzie kurtki, ta kurtka ci się bardzo podoba i uważasz, że masz fajny gust i no ta kurtka jest fajna. A ta kobieta, wiesz, gdzieś przyjechała nie wiadomo skąd, nie wiadomo jak i jej poczucie estetyki, poczucie jej mody na ten temat jest po prostu, no, bym powiedział, <laughs> dużo daje do myślenia. Więc jeżeli ona coś mówi na temat twojej kurtki, to tylko może rozbudzić, przynajmniej tak jest u mnie. To by mogło, powiem na swoim przykładzie, bo twój przykład może być zupełnie inny, ale jeżeli ja wiem, że kurtka, którą posiadam, jest fajna, podoba mi się i to wszystko, to gdy zwróci mi to uwagę na tą kurtkę jakaś tam pani, jakaś tam kobieta, To może mnie tylko rozbawić. Ostatnio byłem u mojego kolegi, który spojrzał i mówi, a te twoje buty. A z kolei tam coś tam jeszcze powiedział. Ja z kolei spojrzałem na to, w jaki sposób on wyglądał i też mnie to rozbawiło. I w tym momencie to, co ktoś mówi, to ty musisz znać wartość tego, co ty masz na sobie, wartość tego, jak ty wyglądasz, czy ty masz brzuch, czy ty masz takie uszy, bo mając takie uszy, też może to być twoim plusem, nie tylko minusem, tak jak niektórzy pomyślą, ponieważ mając takie uszy możesz, jeżeli wykażesz się na maksa pewnością siebie, jeżeli te kobiety będą czuły, że ona ci powie, ty Urban, a ty będziesz z takim uśmiechem na to reagował, z takim luzem, z taką swobodą, to będziesz wręcz hipnotyzował, będziesz czarował i będziesz kobiety <laughs> będziesz mógł tak oczarowywać na każdej płaszczyźnie, że to się w głowie nie mieści. Pod warunkiem, że masz tą charyzmę, że masz tą pewność siebie, pod warunkiem, że masz tą luz, że masz ten luz i swobodę. Większość facetów niestety nie posiada luzu, nie posiada tej swobody i byle jaka, ja byłem wielokrotnie świadkiem tego, jak facet, który naprawdę majętny człowiek, piękne samochody, no ale kompletny brak gustu, bo to, że ktoś ma ładne auto i ma <laughs> dużo forsy, to nie znaczy, że no wygląda czasami tak, jakby naprawdę wyszedł albo ze śmietnika, albo <laughs> wygląda tak, jakby no. <laughs> Aż brakuje mi słów, żeby to powiedzieć. No i te kobiety, które gdzieś tam, które kompletnie z modą nie mają nic wspólnego, ale to lekko wychwycą, że on jest zakompleksiony, bo ma lekki brzuszek, z modą nie ma nic wspólnego, no to tam próbują go lekko tam uderzać. Ale że widzą, że brakuje mu pewności siebie, bo jedyną tą otoczką to jest jego furka, chmurka i komórka, no to zaczynają wyciągać później dzięki temu i finanse jakieś tam od niego i starają się znieść go jak takiego malutkiego robaczka. Poprzez te docinki, a twój brzuszek, a to, a to, i on coraz bardziej taki idzie przestraszony, niedowartościowany, mówi, no faktycznie, bo mi Ania powiedziała, że mam za gruby brzuch, no Ania powiedziała, Ania się zna, Ania się zna, Ania się zna, Ania się zna, czy tam Krysia, czy Kasia, czy jakaś tam inna pani, i ona się zna, i ona się zna, i ona się zna. Tak naprawdę bardzo wiele kobiet zauważyłem, które krytykowały kogoś tam, niekoniecznie się w ogóle znały na jakiejkolwiek modzie, na czymkolwiek, tylko patrzyły, jakby tu temu panu Lekko dociąć, jakby zobaczyć jego emocje, jak sprawdzić tak naprawdę jego osobę. Więc pamiętajcie o tym, że przeważnie jeżeli kobieta wam lekko coś tam docina, to będzie patrzyła zawsze i sprawdzała, jak ty na to zareagujesz. Jeżeli jesteś pewnym siebie facetem, jeżeli jesteś uśmiechniętym, wyluzowanym, to tak naprawdę co ona by nie powiedziała, to ty będziesz <laughs> przepuszczał <laughs> jednym uchem, tu będziesz puszczał, a tym uchem będziesz wypuszczał, albo jeżeli będziesz jeszcze <laughs> pewniejszym facetem, to w ogóle jakbyś był głuchy na to, co ona mówi. Chyba że faktycznie ty kompletnie nie masz gustu, a ta pani jest number one, <laughs> jeśli chodzi o modę. I ona ci powie, no tak, człowieku, byś to zmienił, to zmienił, to zmienił. Ja rozumiem, że w tym momencie warto spojrzeć, posłuchać, a być może w tym będę lepiej wyglądał, być może tak. A jeżeli mam taki bebzon tutaj wielki, 140-kilowy, no bo się zapuściłem i ona powie, no z tym brzuszkiem mógłbyś coś zrobić, ty zależy jak się czujesz z tym brzuchem, ale ja zawsze powtarzam, że lepiej być szczupłym, lepiej uprawiać sport, lepiej coś tam się poruszać, wtedy tak i tak ty jesteś pewniejszy, jesteś zdrowszy i z tego płyną same plusy. Więc zawsze też będę powtarzał, że warto dbać o siebie, o swój wygląd. Do kiedy? <laughs> Do końca swojego życia. Będziesz miał o 70 lat, 80 lat. Ostatnio zaczepiłem 75-letniego gościa w Świnoujściu. Mówię, a pan ile na tym rowerku jeszcze będzie jeździł? A on mówi, no już zrobiłem chyba z 80 km, jeszcze przede mną 50 czy 60. Ja się go pytam, a mówię, co jest pana napędem, bo widać bardzo bogaty człowiek. Ja mówię, co jest pana napędem życiowym w życiu? On mówi, no wiadomo, że sprawy, bo załatwia pana dużo różnych fajnych spraw. Oprócz czego konie, bo tam sprzedaje jedzonko dla koni na całą Europę, czy ten, i pokazał mi bardzo ładne konie po parę milionów euro, wymalowane wręcz jak z obrazka, bo ja go zapytałem, jaka jest różnica między koniem takim a owakim, to on mi krótko odpowiedział. I pytając tego gościa, który ma 75 lat, on wyglądał, on miał kostkę prawie na brzuchu, latający, żyjący po prostu jak jakiś małolacik. Też obserwuję drugiego człowieka, który tutaj ma też około ponad 70, jeździ na rowerze po 200 czasami kilometrów dziennie, po kilkaset kilometrów jeżdżą, mają po prostu duszę małolata. Więc bez względu na to, ile masz lat, czy masz 50, 60, 70, czy masz 30, ty musisz mieć tą pewność siebie, ty powinieneś mieć ten luz, swobodę, i wtedy w tym momencie żadna kobieta nie będzie w stanie nawet delikatnie cię dotknąć.
Jeżeli nie wiesz, jak to masz zrobić, jeżeli brakuje ci tego, na dole masz link do moich szkoleń akademia-dm.pl. Zapisz się już teraz. Ja jak zawsze pozdrawiam Cię z pięknego Szczecina, życzę jak najwięcej cudownych randek. Gdybyś miał problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, pamiętaj, gdzie mnie szukać. Dlatego podsumowując, nie przejmuj się opinią niekompetentnych kobiet. Pamiętaj, że one sprawdzają, w jaki sposób ty się zachowasz. To są tylko ich testy. I pamiętaj również o tym, żeby dbać o siebie, edukować się i zmieniać się na każdej płaszczyźnie. Trzymaj się ciepło. Hej!